Control Process S A jest generalnym wykonawcą działającym w głównych sektorach gospodarki: ropa i gaz, energetyka, ochrona środowiska, przemysł i infrastruktura. W sektorze energetyki i ciepłownictwa Control Process S A podejmuje się realizacji zadań obejmujących budowę i rozbudowę obiektów służących wytwarzaniu i produkcji energii elektrycznej oraz ciepła w systemie skojarzonym lub niezależnym. Control Process S A, specjalizując się w projektowaniu i realizacji obiektów pod klucz, w dwa tysiące szesnastym roku zakończył realizację kotłowni gazowo-olejowej o łącznej mocy stu czternastu megawatów wraz z obiektami towarzyszącymi w ramach dostosowania źródła zakładu wytwórczego Katowice dla potrzeb rynku ciepła po roku dwa tysiące piętnastym. Nowa kotłownia zastąpiła tym samym istniejące kotły wodne W P sto dwadzieścia, które zostały wycofane z eksploatacji. Inwestycja o wartości blisko sześćdziesięciu milionów złotych zakładała budowę trzech kotłów wodnych wysokotemperaturowych dwupłomiennicowych. Każdy z nich wyposażony został w armaturę regulująco-zabezpieczającą, ekonomizer, urządzenia i układy pomocnicze gwarantujące ich poprawną pracę oraz infrastrukturę dodatkową, przyłącze gazu wraz ze stacją redukcyjno-pomiarową, instalację gospodarki oleju opałowego wraz z dwoma zbiornikami magazynowymi o pojemności tysiąca trzystu metrów sześciennych każdy, instalacje elektryczne, sterowanie i automatykę. Zaletą inwestycji jest to, że każdy z kotłów będzie mógł pracować niezależnie na różnych rodzajach paliwa, zarówno na gazie ziemnym, jak i oleju opałowym. Kotły będą pracowały na zasadach jednostek szczytowych, co oznacza, że będą uruchamiane na krótki czas w sytuacjach zwiększonego zapotrzebowania na ciepło, czy też w momencie awarii głównej jednostki. Kotłownia została wybudowana w oparciu o standardy emisyjne wynikające z dyrektyw I E D w sprawie emisji przemysłowych. Cały proces inwestycyjny był nadzorowany przez doświadczoną i wykwalifikowaną kadrę. Kotły gazowo-olejowe to inwestycja długoterminowa, służąca wszystkim odbiorcom energii cieplnej w rejonie Katowic. Zastosowanie nowoczesnych rozwiązań wpłynie również korzystnie na ochronę środowiska. Z punktu widzenia rynku jest to istotny projekt mający znaczenie w obszarze gwarancji bezpieczeństwa i ciągłości dostaw ciepła dla klientów Tauron Ciepło oraz mieszkańców w tym rejonie.